Właśnie będziemy dzisiaj testowali nowy, nową serię Duolife. Jest to seria e, Keratin Hair. I na moich bardzo zniszczonych włosach, przesuszonych, chciałabym sprawdzić, jak umyję skórę głowy, jak umyję włosy Keratin Hair. Jest to szampon organiczny, więc naturalny i sposób jego mycia też jest odpowiedni. Najpierw będziemy nakładali na zmoczone włosy niewielką ilość szamponu i nie będzie on na pewno się na początku pienił. Taka ilość wystarczy w zupełności. Zapach jest super, w ogóle ekstra. I jak widać, szampon na początku nie pieni się dość mocno i nie wolno się tym zrażać, dlatego że on swoją funkcję spełnia. Więc dokładnie myjemy skórę głowy i włosy. I później po spłukaniu dokładamy drugą część, ponieważ w tym szamponie nośnikiem jest woda, więc on się ładnie rozprowadza. Nałożyliśmy już odżywkę na włosy, zostawiliśmy na pięć minut. I teraz po pięciu minutach ważne jest, żeby wykonać też masaż taki stymulujący już skórę głowy i włosy, dlatego że on bardzo fajnie pobudza mikrokrążenie wokół mieszków włosowych, relaksuje i daje taką fajną, fajne dotlenienie włosów. Mamy już umyte włosy, więc przejdziemy do modelowania. Po odżywce włosy bardzo fajnie się rozczesują, gdzie ja miałam zawsze problemy z, z rozprowadzeniem, w ogóle przy, prze, przeleceniem tak palcami po włosach to był w ogóle problem. Więc teraz jest bardzo ładnie się, włosy mi lecą i to bardzo, i to zobaczcie. Więc yy, to jest tragedia. Yy, Więc testuję na sobie też tą keratynę i ją piję. I zobaczymy po miesiącu, dwóch, jaki będzie efekt. Teraz zaczęłam z efektem takim, że gdzie nie przeciągnę, to mi włosy, zobaczcie, wychodzą. A włosów w myjce było bardzo dużo, powiedzmy parę kęp tych włosów wyrzuciły. Więc jestem najlepszym przykładem na to, że potrzebuję tej keratyny i będziemy sprawdzali efekty na mnie, jak ona działa. Mam nadzieję, że przy następnych wejściach, e, dzisiaj mamy dwudziestego szóstego luty, e, zaczynam pić keratynę i zaczynam myć szamponem i odżywką. Będę robiła wejścia co tydzień i co tydzień będziemy sprawdzali, jak te włosy wyglądają i jaka jest ich ilość na szczotce i w myjce.
Teraz będziemy suszyli włosy i zobaczymy po pierwszym efekcie, jak włos wygląda. Od razu mówię, że miałam włos przesuszony, włos pierzasty i taki. Oto teraz jak moje włosy wyglądają po wymodelowaniu i po umyciu. Widać, że są gładsze zdecydowanie. Yy, mają piękny połysk. To pierwsze co, co widzę, są miękkie i są bardzo odbite od nasady. U mnie zawsze był problem, żeby te włosy odbić od nasady, były zawsze takie yy, przyklapnięte, więc musiałyśmy się dużo namęczyć, żeby te włosy odbić na, od nasady. Teraz są naprawdę, jak widzicie, bardzo mocno uniesione. Yy, pięknie pachną. No i zobaczymy, jak się będzie utrzymywał ten efekt. Na razie jestem bardzo zadowolona. Włosy mają gładką strukturę. Przy moim takim pierzastym yy, włosie bardzo ładnie to wygląda. Ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że Wy też będziecie zadowolone, jak będziecie używały te produkty. Yy, Co dwa tygodnie będziemy włączać live, żeby yy, sprawdzać efekty tego, jak włosy porastają. Dzisiaj widzimy, że już coś się zaczyna dziać, bo pojedyncze już widać tutaj włosy, które zaczynają odrastać, nie? I zobaczymy, czy zatrzyma się wypadanie tych włosów. Do zobaczenia.